Składam muminkową latarnię morską, ale zanim do tego przejdziemy, szybka ocena kalendarzy. Tak, wiem, z małym poślizgiem czasowym, ale przybiegam do Was z oceną kalendarzy adwentowych, bo obiecałam, a słowa trzeba dotrzymać. Lecimy po kolei. Herbatkowy kalendarz, smaczne herbatki, duży plus za stylową puszkę i fajną kartkę. Odbieram jeden punkcik za monotonność layoutu i monotonność smaku. Takie same herbatki jak rok temu. Ostateczna punktacja 8 na 10. Kalendarz ze zdrowymi przekąskami, smaczne, ale bardzo często się powtarzały. Plusik za to, że ostatniego dnia był pełnowymiarowy produkt. Ostatecznie średniawa, 5 na 10. Kolejno niemuminkowy kalendarz adwentowy z przyborami z Biedronki. Bardzo nierówny. Kilka fajnych rzeczy, kilka niefajnych. Ocena byłaby ogólnie wyższa, ale do tej pory rozwaliła mi się temperówka, jeden z długopisów mi się wcisnął, były też powtórzenia. Ogólnie jakość przyborów pozostawia wiele do życzenia. Byłoby 6 na 10, a tak z tego powodu będzie 4 na 10. Na koniec kalendarz adwentowy z figurkami. Poskładajmy sobie może najpierw latarnię morską. Poszczególne elementy pokolorowałam, jak umiałam najlepiej. Nie obyło się bez kilku błędów, ale co tam, powiedzmy, że tak miało być. Składanie nie było jakoś szczególnie trudne, no i jeszcze trzeba nakleić naklejki. I tak właśnie prezentuje się moja latarnia morska, muminkowa. Co o niej sądzicie? Jeśli chodzi o sam kalendarz, mimo że składanie latarni było całkiem fajne, a elementy wydawały się porządne, od kartoników po jakość kredek, niemniej chyba wolę, jak są same figurki i jeden gadżet na koniec. Tak jak było w poprzednich latach. To latarniowe wydanie miało chyba najmniej figurek, odkąd wydawany jest kalendarz. Także ostateczna ocena 7 na 10. A jak macie ochotę pokolorować sobie muminkowe rysunki, to mam dla Was kolorowankę z postaciami z kalendarza oraz jeszcze jest taka z motywem wielkanocnym. Link w opisie mojego kanału. Buziaki!